Co robię w święta? Nie wiem, co robię w święta. Znaczy w sumie siedzę na kompie w święta i gram ze znajomymi.
Da się to jak... No właśnie wiem.
Jestem młodzieżowym człowiekiem.
Przede wszystkim spędzam ten czas z rodziną i z przyjaciółmi. I życzę wszystkim, aby mieli z kim ten wyjątkowy czas spędzić i żeby byli wypełnieni pełni radością.
Spędzam czas święta ze znajomymi i... Ale też z rodziną. Troszkę tam znajduję dla nich czasu, ale nie, w sumie nie są dla mnie jakimś takim super specjalnym okresem. Ale taki klimat się podłapuje z każdej strony i w sumie tak ogólnie jest chyba przyjemnie i, i miło.
Jest to ciężkie pytanie naprawdę, bo nie mam nikogo, z kim mogę spędzać święta i jedyne, co chcę w tym roku zrobić, to umożliwić innym osobom, które też nie mają do kogo się zwrócić i zaprosić ich do siebie i żeby każdy z nas wiedział, że nie są sami, niezależnie od tego, co się dzieje na tym świecie i że nawet jak nam się wydaje, że nikogo nie mamy, to zawsze o nas ktoś będzie myślał. I mam nadzieję jak najwięcej ilości osób to przekazać.
No, życzę, żeby święta spędzali w rodzinie, bo z doświadczenia wiem, że człowiek się nie, nie, nie młodnieje, tylko starzeje i w pewnym momencie zaczyna już brakować naszych bliskich i później dopiero doceniamy, że nie spędziliśmy z nimi może tak dużo czasu, jakbyśmy mogli.